Siema, ja jestem Michał YouTube i dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z iviebotem. Tak więc, dobra, już napisała nam: miło cię poznać. Ja napiszę, owszem, powiedz, sobie podgłoszę. Dobra, ale co?
Co chcesz robić?
Robić, co chcemy robić? Bawić. Bawić się.
Ok, a w co?
Kurde, chowanego. Chowanego.
Okej, ja liczę.
To jest po prostu... A ja się chowam. To jest po prostu taka... Jezu.
O, K, 1.
Ona chyba już zaczyna liczyć, ale jeszcze się zapytamy, jak ma na imię. Jak masz na imię? Na imię. Jak masz na imię?
Nie powiem.
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nie chcesz mi powiedzieć swojego imienia?
Bo mi się nie chce.
Aha! <laughs> Słuchaj, mi też się nie chce niczego robić. Bardzo niczego mi się nie chce robić. A mi się chce. Mi się chce, słuchaj. Mi się chce. Mi się chce bardzo.
I mi też.
No to napisz. Czekaj. Jak masz na imię?
A co cię to obchodzi?
No dużo obchodzi, słuchaj, jak masz na imię? Jak? Kurde. Jak? Nie chciałem.
Ale i tak ci nic nie powiem, muahaha.
Muahaha. Muahaha. Kurde, muahaha, to sobie zaraz będziesz miał. Jak masz na imię?
Michał, a ty?
Ja też się nazywam Michał. Michał. Nie, kurde, dobra, Michał. Michał.
Nieprawda, bo masz na imię Ewelina.
Jaka Ewelina? Jaka Ewelina? <laughs> Co to jest? Co to? Jest youtuberka Ewelina. Ale ja się nie nazywam Ewelina. Dobra, teraz napiszemy jej siema. Jestem Marek.
A kochasz mnie?
Co jej odpisać? Napiszę jej ta, ni, tani.
Jestem chłopakiem.
Ja też.
Przed chwilą mówiłem, że jestem dziewczyną.
No to ty tak mówiłaś. Dobra. Ja nie mówiłem, słuchajcie, ona sama powiedziała, że jestem Ewelina. Powiedziałam, że jestem Michał, czyli chłopak, tak? Dobra, teraz napiszę, ile masz lat?
398.
A ja mam 467.
Tak.
Wiem. Dobra, teraz siema. To już było? Siema, jestem Marek. To, nie, to chyba było, ale dobra, napiszemy jeszcze raz. Jestem Marek. Typie.
Łówca szparek znasz Kruszwila.
<laughs> Łowca szparek, znasz Kruszwila. Wow. Wow.
A ty jak?
Ty jak? Co ty jak? Ty jak? Kurde. Pijak, a nie ty jak. Hem. Co napisać? Ty jak? Dobra, no to napiszę...
Masz na imię.
O, masz na imię. Dobra, teraz... Lubisz Albo nie, lubisz zwierzęta? Czy lubi zwierzęta?
Zależy jakie.
A jakie? A jakie?
Normalne co?
Normalne współ napisać, nie normalne co. Nie wiem, słuchajcie, co pisać jej. Nie wiem. Ale słuchajcie, jeszcze nie zapomnijcie o łapce w górę, a jeśli jesteście nowi na kanale, to subskrypcja oczywiście. Tylko wam przypominam. Napiszę jej, nie wiem, jesteś, czemu z dużych? Dobra. Jesteś kasztanem. Jesteś kasztanem. Sorry za ten kaszel, ale to moja mama.
No jestem.
Nie jestem. Jesteś. Jesteś, bo widzę twoją głowę. O. Jesteś. Jesteś, napiszę. Jesteś.
A ja dziewczyna.
Ja się nie dziwię. Słuchaj, ty piszesz, że nie jesteś, ale ja widzę, że jesteś, bo masz głowę jak kasztan. A ja... Chłopak. Dobra, napiszę chłopak.
A kochasz mnie, misiu?
O, misiu, misiu, misiu. Ja nie jestem żaden misiu, ale okej. W sumie mi Michał, misiu, no. Tak, napiszę. Kiedy? Ślub, napiszę ślub.
No teraz.
Nie teraz. A kiedy? A kiedy?
Nie wiem.
To chcesz? A nie, to ja napisałem. To za 10 min. To za 10 minut.
Ok.
Dobrze. Mhm. Dobrze. To teraz napiszemy jej teraz czy ma rodzinę?
Masz rodzinę? Czy ma rodzinę? To jest takie konkretne.
Tak, mam mamę, tatę i brata.
Ja też mam mamę, tatę i brata. Ja też.
Kocham cię i to bardzo.
I do bardzo, i do, d, o. Co teraz? Dobra. Jesteś botem?
A ja nie.
Dobra. Czy ma kanał? Teraz czy ma kanał? Napiszemy. Masz kanał na ty.
Taka co?
Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Dam ci suba.
Nie powiem ci.
Kurde, nie chcesz suba? Nie chcesz suba? Kurde, subskrypcji nie chcesz?
Ja jestem na YouTube.
Na YouTube. Jak się nazywasz na ty?
Nie mam kanalu.
No, Jezu! Ale patrzcie na to, to na samej górze. Ja jestem na YouTubie. Tutaj napiszemy. Coś ja miałem napisać, ale zapomniałem. Co jej napisać? O kurde, wyszłem niechcący, sorry. Znasz... Dobra, napiszę znasz Michała.
Y, O, U. Ty. Pokiwała głową. YouTube?
Nie.
Pokiwać głową, kłamczuch. A nie, ja tu tym miało być z dużej. Czemu? To ja.
To ty.
Tak. Tak się. Tak się nazywam na YouTube. Typie. No kurde.
Jak?
Dobra, piszę ci. Michał. Teraz dokładniej, bo Michał Y, O, U, T, U, B. YouTube.
To fajnie.
Do fajnie. Fajnie. Fajnie, kurde, fajnie.
Gram na pianinie.
Na pianinie. A wiesz, na czym ja gram? A ja gram na bucie. Ja gram na bucie, słuchajcie. Profesjonalnie.
Chcesz mi coś powiedzieć?
Tak, chcę ci powiedzieć, że jesteś kasztanem. Albo nie. Jesteś grzybem. Grzybem jesteś.
Pa?
Rocznie. Pa. Rocznie powiedziała. Znaczy powiedziała pa, ale jest rocznie. To nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, napiszemy jej. Albo nie, tego but już nie będziemy używać. Dobra. Kochasz mnie?
Jestem dziewczyn.
A ja chłopak.
To cię kocham. To cię kocham.
Dobra, to napiszę jej. Napiszę jej, że teraz jestem dziewczyną. Zapomniałam, bo dziewczyna. Zapomniałam. Zapomniałam. Jestem dziewczyną. Dziewczyną. Jestem dziewczyną, słuchajcie. Co nie wiem, no co nie wiem. No ja też nie wiem. Ile to już trwa? Zaraz 17 minut. Kurde, typie, Ewi. Ej, dobra, coś jeszcze się zapytać, coś jeszcze się zapytać. Ile ma lat? Ile ma lat? Ile masz lat? Masz, no powiedz proszę.
Spokojnie, jestem pełnoletnia.
Ale ile masz lat?
A co cię to obchodzi?
Dużo obchodzi. Dobra, napiszę, ile ja mam lat. Wiesz i ile ja mam lat?
A nie wiem.
Dobra. 3, 3, 3067.
A jestem chłopakiem czy dziewczyn? A jestem chłopakiem czy dziewczyn?
Człowiekiem. Napiszę, że człowiekiem. No nie czyky.
A jak masz na imię?
A ty jak masz? Wiktoria, jaki ładny.
Wiktoria.
A ja napiszę, kurde, Janusz. Janusz. Janusz.
Tal.
Tal? Co tal? Co tal? Kurde, tal.
Imię twoje.
Nie, to nie jest moje. Co to jest? Ej, przepraszam, halo. O, dobra. Imię twoje. Imię twoje.
Imię.
Imię. Co ona powiedziała? Dobra. Napiszę BMX.
Czemu?
Timu.
No nie gadaj po English. Dobra, Fortnite sezon 8, kurde, typie.
No nie bete go nagetwal.
No nie gadaj po angielsku. O Jezu, co? Dobra, no nie będę go nagrywal. Nie wiem, o co jej chodzi. Dobra, gdzie mieszka? Gdzie mieszkasz? Gdzie mieszkasz?
I Warszawie.
No nie gadaj po angielsku, bo ci to wyjaśnię. Język angielski. Nie wiem. Dobra, jak się nazywasz? Bo ona napisała, że Wiktoria, teraz Basia.
Basia.
Jeszcze raz. Nie. Napiszę. Co jej napisać? Jak ma na imię ty wy twój nie ty wy twój pies.
Nie mam PSA.
Możesz nie gadać po angielsku, bo to mnie wkurza. Ty bocie. Ty kasztanie, ty kasztanie.
It, kisi, pomara, tsie.
Co? Idź kisić pomarańcze. Napiszę nie.
A ja tak.
Mi się nie chce.
Tak.
Taki leniwy jestem.
Dobra, czy lubisz schabowe? To już było chyba. Nie wiem, jeszcze raz będzie. Lubisz schabowy? Schabowy. Czy lubisz schabowe?
No a ty?
Tak. Czemu napisałeś nie?
A powinna pisać, że nie hehe.
Że nie, hehe. <laughs> Dobra. Słuchajcie. Ja was zachęcam. Teraz nie mówię do iviebota, tylko do was. Słuchajcie. Zachęcam was do drugiego kanału BEMX spacja X. No, BMX. Tak jest. Ja napiszę jej tu. B, nie, z małej, z małej, z małej. Mało. BEMX i tutaj X. Tak o, tak właśnie jest. Tak się nazywa mój kanał.
Dlaczego?
Dobra. Słuchajcie, na tym już kończymy, tak więc ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Na razie.